Jest z nami trener A Z S-u Koszalin. Witam pana Kaspera Okorna. Trenerze, oddajemy panu głos, prosimy o komentarz.
Uh, only few words. Congratulations to my team. For me, we, we won tonight. For me, we won tonight.
Gratuluję mojej drużynie, ponieważ dla mnie to my dzisiaj wygraliśmy.
Uh,
Łatwo jest coś zabić i dzisiaj została zabita koszykówka.
easy way in life. Easy way in life is to killing. The easy way in life is killing. And today, somebody tried to kill basketball. Basketball is a nice game with everything, with up, downs, with shots in the last seconds.
Koszykówka to piękna gra ze wzlotami, upadkami do ostatniej sekundy meczu.
It's really, basketball is really nice.
Koszykówka jest naprawdę wspaniałą grą, lecz dzisiaj została zabita.
If somebody wants to kill the beautiful of basketball, you see this tonight.
Mogliście być świadkiem tego dzisiejszego wieczoru.
For my opinion, this is a
Taka jest moja opinia. Dzisiaj nauczyłem się jednego polskiego wyrazu.
stit. Thank you very much. And congratulations to Turów for, for winning.
Dziękujemy za ten komentarz. Panie trenerze, jako pierwszy a to pan zabierze głos, oddajemy.
Hello everybody. What can I say? Happy New Year.
Witam wszystkich. Cóż mogę powiedzieć? Szczęśliwego nowego roku. To była bardzo zacięta gra dla obu drużyn. Obie strony mogły wygrać ten mecz, jednak to my chcieliśmy bardziej i wykorzystaliśmy tą szansę.
After that, opponents. In the end, we use our chance and, like everybody knows, win. Um, for me, that is not surprise how we play fourth quarter.
Dla mnie nie jest zaskoczeniem to, jak graliśmy w czwartej kwarcie. Zawodnicy byli już zmęczeni grą i dlatego powtórzę, potrzebujemy więcej zawodników i wierzę, że ktoś do nas dołączy.
Short rotation, and I will repeat, we need players, more players. And I believe that on the end, somebody maybe join us. So, more or less, that's it. I'm really happy how players play with heart, with character.
Jestem zadowolony z moich zawodników, ponieważ zostawili serce na boisku, pokazali charakter i zasłużyli na zwycięstwo. Jutro odbędzie się normalny trening przed meczem z Uniksem Kazań. Spróbujemy być gotowi i wierzę, że będziemy gotowi.
It's Kazan coming, so we have to try to be ready. I believe that we'll be ready. Thank you.
Okej, tyle komentarza trenera Miodraga Rajkowicza. Jest z nami Damian Kulik. Prosimy o trzy słowa o meczu.
Dobry wieczór Państwu. Znaczy no, na pewno chcieliśmy dobrze wejść w ten nowy rok, co nam się zdecydowanie udało. Mogę powiedzieć, że wróciliśmy do, powiedzmy, oprócz tej czwartej kwarty, która jest, no, można powiedzmy wyciąć ją, to graliśmy tak, jak po prostu zaczynaliśmy sezon i z tego się po prostu bardzo cieszymy. No co, no wygraliśmy mecz, gramy dalej i po prostu będziemy się starać z meczu na mecz jeszcze lepiej grać i żeby po prostu nie było tak jak w tym meczu takiej końcówki, że po prostu o wygranej naszej decyduje dogrywka. I tyle.